Marcinowi Modrzejewskiemu mogę tylko pogratulować, że uzyskał nominację wspólnoty. Proszę Państwa, ja uzyskał nominację, to Państwo decydujecie, jak ma być. Mili Państwo, ja powiem tak. Gdybym miał jeszcze raz rozważyć swoją decyzję, ona nie była dla mnie prosta. Bo nie jest prosto przyjść i stanąć tutaj przed Państwem i powiedzieć dokładnie to, o czym myślę i co czuję. Ja zdaję sobie sprawę, że rezygnuję z dużo prostszego zawodu, jakim, bo dzisiaj jest prawie że zawód, jakim jest spełnienie mandatu posła, to jest zaszczyt, chluba.
Ja muszę powiedzieć tak, że chyba nieważne jest to, co było. I mam nadzieję, że jeszcze jest kwestia do zastanowienia, Zdzichu, bo tak, stara sentencja mówi w ten sposób. Nie poznaje się zawodnika po chęciach, tylko po czynach. Czyny możemy określić i już można powiedzieć określić Marcina po upłynięciu kadencji. Możemy go ocenić i możemy na to racjonalnie spojrzeć. Zdzichu, nie możemy ocenić ciebie, bo tobie jeszcze brakuje rok. Ja powiem tak. Naprawdę jestem trochę, czuję się zniesmaczony, że tyle goryczy na ciebie padło, bo nie jesteś rzeczywiście winnym tego. Aż tak mocno. No ja powiem szczerze. Natomiast Zdzichu, zobacz, co się stało. Jeszcze kilka, powiedzmy, lat temu do tego by nie doszło. Coś musiało nastąpić w twoich poczynaniach, że tak się stało. I zastanów się nad tym, czy nie warto rzeczywiście to, co mówimy, razem. Naprawdę. Bo ja nie podejmę się oceny ciebie. Absolutnie. Za mały jestem. Uważam, za mały jestem. Nie mam takiej możliwości. Jestem zupełnie, jestem świeżo, wiesz, pół roku dopiero radny, poznałem to troszeczkę, to wszystko. Natomiast mogę ocenić rzeczywiście po tych 4 latach to, co Marcin zrobił. Po 3. Natomiast upływa jego kadencja i myślę, że trzeba mu dać to, co powiedziałeś słusznie. Mandat na następne kolejne rzeczy, żeby ocenić go, czy jego poczynania były dobre, bo ty mówisz tak, popatrzmy po długofalowych perspektywach, jak to się będzie dalej układać. Jeżeli za 4 lata mu wystawimy laurkę, to może będzie gorzej niż, powiedzmy, z tobą, szczerze mówiąc, dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś głosy? Kto z Państwa członków Wspólnoty Ziemi Kościerskiej jest za tym, aby poprzeć kandydata tutaj Marcina Mądrzejewskiego w najbliższych wyborach?